Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj piątek, 4 czerwca. Przyszedłem tutaj do pracy, żeby oczywiście nadrobić zaległości, spokojnie popracować i przy okazji nagrać film. A jeszcze w międzyczasie może się pochwalę tutaj. O, wstaweczki były robione. Dziurki były tutaj na siatce, więc jest zabezpieczone bardzo mocnym materiałem. Tutaj był troszeczkę większy problem, ponieważ to tutaj ten element gumowy jest klejony. Nie chciałem szyć po tym tutaj elemencie gumowym, ponieważ to szycie bardzo brzydko by wyglądało. Udało się to jakoś rozkleić i wkomponować wstawki tutaj w bok, więc buty już są gotowe. Mogę je spokojnie dzisiaj pakować i wysyłać. Ale dzisiaj nie wiem, czy taki film będzie Wam przydatny. Edmondsy tutaj klasyczne, troszeczkę zniszczone, ale jak się parę rzeczy zrobi, jeszcze będzie można w nich pochodzić. Co tutaj? No ogólnie buty widać, że przeszły swoje, nie są w najlepszej kondycji, skóra też niestety nie były dobrze dbane. Pamiętajcie, że nawet o skórę w środku trzeba ją czyścić, nawilżać czy natłuszczać, żeby nie popękała, żeby była w dobrej kondycji. Głównym powodem, dlaczego one się tutaj znalazły u mnie, widzicie, tu była zelówka zrobiona i nie wnikam, jaki to jest materiał, nie znam akurat nie tego materiału, podobny jest do francuskiego topy strukturą, grubość około 2-2,5 mm. No i zelówki były zrobione. Zelówki nie są jeszcze jakoś bardzo zdarte, ale tutaj strasznie to wygląda. Dlaczego tak się stało? Ponieważ każdą naprawę takich butów można różnie zrobić. Na przykład można by to wymienić skórzane zelówki i wtedy by było wszystko w porządku. Można też demontować całe buty, wymienić całą podeszwę skórzaną, dorobić na nowo obcasy i to wtedy już jest taki gruntowny remont. Niestety te koszty takiej naprawy są dosyć drogie.
Szczególnie w Polsce. Słyszałem od klienta, że taka kompleksowa wymiana spodów skórzanych i obcasów w Anglii jest tańsza niż w Polsce. Bardzo się zdziwił. No to może być uwzględnione dlatego, że u nas te koszty pracy, te obciążenia ZUS-owskie, inne podatki są chyba wyższe dla małych biznesików niż na zachodzie. No bo praca jest ta sama. Nie dość, że na zachodzie to zrobią taniej, to jeszcze stać ich, żeby kupić porządne maszyny, które niejednokrotnie używane, 20-letnie, kosztują po kilkanaście tysięcy, a żeby taką naprawę przeprowadzić, to co najmniej jakaś dobra przeszywarka spodów, dublerka by się tutaj przydała. No to prawie wszystkich zakładów w Polsce, które tylko naprawiają buty, nie produkują butów, no to nie stać na takie maszyny. No i też nie ma za wiele klientów, którzy decydowaliby się na naprawę takich butów w ten sposób. No to najbardziej ekonomicznym rozwiązaniem jest oczywiście zrobienie zelówek, z tym, że tutaj były te czubki skórzane bardzo zdarte. No i trzeba te czubki odbudować. To też najlepiej zrobić jest to skórą, która jest sztywna, dosyć twarda i będzie tutaj ładnie to komponowała się. No tutaj była ta naprawa zrobiona, wypełnienie zostało zrobione mikrogumą. To jest najgorsza możliwa rzecz, jaką można zrobić przy naprawie zelówek, ponieważ no, te czubki są narażone na jakieś uszkodzenia mechaniczne. No i tak jak w tym przypadku się stało, mikroguma to jest miękki materiał, można go w sumie palcami wydrzeć i ta zelówka tutaj za bardzo pracowała, przy jakimś tam delikatnym kopnięciu, zahaczeniu to się wszystko szczerbi. No ja będę chciał tutaj wymienić zelówki, ale odbudować te czubki skórą, żeby to jakoś wyglądało. I myślę sobie, że może nagram o tym film. Co myślicie? Dajcie znać, czy taki film... Znaczy, dla mnie to jest zwykła wymiana zelówek, no ale tak sobie pomyślałem, jeżeli mam tutaj akuratnie buty, które są znane na całym świecie, nie są może jakieś mega drogie, ale mają swoją historię. Allen Edmonds, no to jeżeli ktoś lubi takie buty klasyczne, no to na pewno otarł się o tą markę. Tak więc Myślę, że nagram tutaj ten film z naprawy. Dzisiaj w piątek, jutro myślę, że te 2 dni całkowicie mi starczą, żeby to wszystko nagrać. Później oczywiście trzeba będzie to wszystko zmontować. Może to troszeczkę dłużej potrwać, ale myślę, że spodoba Wam się ten film. No to na tyle. Chciałem tylko powiedzieć, że mimo tego, że mam zamknięty dzisiaj zakład dla klientów w ten długi weekend, no to postanowiłem ten czas poświęcić na to, żeby zrobić tutaj tą naprawę, nagrać film i przy okazji wyruszyć do hurtowni po południu, jeszcze zaległości troszeczkę porobić, więc myślę, że ten dłuższy weekend będzie dla mnie pracowity, że coś z tego fajnego wyjdzie. No to pozdrawiam Was serdecznie. Kciuka do góry, jeśli chcecie. No i miłego weekendu dla większości z Was. Cześć!